Dla kibiców.
Chyba to mu się udało.
Tak jest, to się udało zdecydowanie. A teraz czwartkiem zwany Bartłomiej Czwartosz, pilotowany przez Michała Górskiego. I kolejny Citroen, wcześniej oglądaliśmy C2, a to nieco starsze urządzenie tego typu, czyli Citroen Saxo.
Ale też widać, że jest to auto optymalne do rajdów.
Tak jest, a do tego Bartek Czwartosz już kilkakrotnie w rajdowych samochodowych mistrzostwach Polski pokazał, że dysponuje niebagatelną porcją tak zwanego ducha rajdowego oraz talentu. On szczególnie lubi jeździć, kiedy warunki nie są najlepsze. Właśnie jest to jeździec odważny i z całkiem sporą dozą techniki.
To jest ważne, tak.
No, tu nie mógł się do końca zdecydować, jak wejść pod most.
Dwa razy się przymierzał, no ale
Teraz ten prawy pod górę, długi, długi, podwójny.
wąziutko przejechał, wypuścił ładnie pod bandę, dobrze.
<laughs> A to jest Damian Sawicki, jest specjalistą od jeżdżenia wyścigowego, zatem jeśli chodzi o dobór toru jazdy, wie co mówi. No, stanął niestety.
Staram się przekazać dobre informacje.
<laughs> Stanął niestety Bartek Czwartosz na nawrocie, ale stanął na chwileczkę, wbił jedynkę i runął w dół. Tutaj ciasno, znowu wypuścił po to, żeby optymalnym w miarę torem przejść
Na wyjściu wąsko, dobrze.
ten niemiły, podwójny prawy zakręt. Na dodatek tamta konfiguracja kostki jest taka, że auto wypluwa cały czas na zewnątrz i trzeba z nim zdrowo powalczyć, żeby tego krawężnika trzymać.
Właśnie widzę, że taki nierówny jest strasznie, także przód troszkę skacze. Też trzeba się dobrze tutaj nastawić, dobre nastawy samochodu tutaj trafić, także to jest też druga rzecz tutaj na tym odcinku.
No tak, i Bartłomiej Czwartosz na mecie i za chwilę Sławek Kwiatkowski i wrażenia zawodnika po starcie.
Co to mamy?
Bartek, dowiemy się, co tam się stało na górze.
Co się stało na górze? Pięknie zawróciłem.
Na chwilę mu samochód stanął.
Podobało się? No, koła troszkę zabuksowały, trochę za dużo gazu dałem po strzale ze sprzęgła.